17 lipca przy Urzędzie Stanu Cywilnego odbyła się kolejna już zbiórka krwi pod hasłem Wakacyjny prezent od serca, zorganizowana przez Klub Honorowych Dawców Krwi Serce Pruszkowa. Przy mobilnym punkcie poboru krwi zebrało się bardzo wiele osób, co bardzo cieszy, ponieważ w sezonie wakacyjnym magazyny z krwią często świecą pustkami. Dlatego ta zbiórka nie będzie jedyną, która zostanie zorganizowana w sezonie urlopowym.
W wakacje jest duży brak krwi. Zawsze niestety wakacyjny okres jest takim najgorszym okresem, jeśli chodzi o krwiodawstwo, z uwagi na to, że bardzo mało ludzi oddaje krew. Wiadomo, wyjeżdżają na wakacje i jest ten problem z bazą krwi, żeby to zapełnić. Kolejna akcja w sierpniu, 13 sierpnia, też tutaj na placu Jana Pawła II. Też będzie krwiobus. Wakacyjne akcje postanowiliśmy w tym roku spędzić na placu Jana Pawła II, przy busie, tam to jest takie nasze, można powiedzieć, tradycyjne miejsce. Od tego zaczynaliśmy tak naprawdę.
W tym roku do akcji przyłączyło się Wojsko Polskie oraz Pruszkowskie Stowarzyszenie na Rzecz Zwierząt.
Wojsko przyłącza się ostatnimi czasy do takich akcji z uwagi na rekrutację, jaką przeprowadzają, żeby zapełnić ochotnikami szeregi wojska. Pruszkowskie Stowarzyszenie na Rzecz Zwierząt raz w roku organizujemy taką akcję razem z nimi, żeby wspomóc ich, żeby mogli też pokazać się ogólnemu społeczeństwu tutaj w mieście, że działają, jak działają, żeby mogli przekonać do siebie mieszkańców.
Wszystkich, którzy wahają się przed oddaniem krwi, serdecznie zachęcamy do odwiedzenia krwiobusu w sierpniu, gdzie będzie można porozmawiać z doświadczonymi krwiodawcami oraz obsługą krwiobusa. Rozwieją oni wszelkie wątpliwości i będą kibicować do dalszych działań w zakresie krwiodawstwa.
To warto oddawać krew, jest to pomoc bezinteresowna innej osobie i ratowanie życia ludzkiego. Wiele akcji przeprowadziliśmy już na ratunek, wiele osób dzięki temu zostało uratowanych, więc naprawdę warto.
W akcji wzięły udział 44 osoby, z czego 31 udało się oddać krew, dzięki czemu pozyskano blisko 14 litrów krwi.